Cześć, dzień dobry, witam w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co robić z grzechami, co Biblia o tym mówi. Zapraszam do oglądania. Jeszcze zanim przejdę do tematu dzisiejszego filmu, to taki malutki update do kanału. Kilka ostatnich filmów nagrywałem w taki bardziej podcastowy sposób i wydaje mi się, że on wygląda całkiem spoko, ale to jest jednak nie mój klimat, nie czuję się tam najlepiej. Zacząłem ten kanał od takich vlogów, takich luźnych filmów, trochę gdzieś z jakiegoś wyjścia, trochę z mieszkania, gdzie się bardziej dzielę takimi luźnymi swoimi przemyśleniami niż jakimiś wielkimi mądrościami. Więc zrezygnowałem z tej podcastowej formy i wracam do takiej bardziej luźnej, więc mam nadzieję, że teraz trochę filmów będzie się pojawiać bardziej w takim stylu. Mam nadzieję, że będą dla Was ciekawe i że będziecie chcieli to oglądać. Zachęcam, zapraszam. I tyle. Teraz przejdziemy już do tematu odcinka. Przeczytam teraz fragment z pierwszego listu Jana. To jest rozdział pierwszy, werset 8 i 9, ale zaczniemy najpierw od 8. Jan pisze tam tak. Jeśli twierdzimy, że nie mamy grzechu, zwodzimy samych siebie i nie ma w nas prawdy. W tym fragmencie Jan mówi, że jeżeli ktoś twierdzi, że nie ma grzechu, to po prostu oszukuje sam siebie. Zwodzimy samych siebie, czyli oszukujemy. Nikt nie jest bez grzechu. Jeżeli byśmy się przejrzeli naszemu życiu, naszym codziennym postępowaniom, to jest normalne, że każdy z nas widzi, że jesteśmy po prostu grzesznikami. Każdy ma grzech. Ale też jedna osoba tutaj ciekawie powiedziała, do tego fragmentu odniosła się w ten sposób. Nie przypuszczam, aby ktokolwiek twierdził, że nigdy nie zgrzeszył. Sądzę raczej, że apostoł mówił o osobach, które twierdzą, że nigdy nie zgrzeszyły w takim stopniu, aby zasłużyć na gniewne Boże niezadowolenie. I myślę, że to jest dobra uwaga, bo chyba większość osób jednak zdaje sobie sprawę z tego, że czasem robią coś, co nie jest dobre, nie? Coś złego. Ale myślę, że niewiele osób uważa, że za to, co robi złego, zasługuje na Boży gniew, czyli na potępienie. Ale tak właśnie jest. Tak nas naucza Biblia, że za każdy grzech, za każde przewinienie należy się nam kara. Więc niektórzy oszukują siebie, że nie mają grzechu, ale tutaj problem jest większy, że możemy oszukiwać samych siebie, jaki jest nasz stan przed Bogiem. A Biblia mówi, że nasz stan przed Bogiem, jeżeli jesteśmy grzesznikami, jest tragiczny, jesteśmy w wielkim niebezpieczeństwie.
Ale dalej czytamy tak, werset 9. Jeśli przyznajemy się do naszych grzechów, On jest wierny i sprawiedliwy, by przebaczyć nam grzechy i oczyścić nas od wszelkiej nieprawości. Więc to jest kontrast do poprzedniego zdania. Paweł tutaj pisze, jeśli przyznajemy się, czyli możemy się wypierać tego, że jesteśmy grzesznikami, możemy to ignorować, mówić, że tak nie jest, ale z drugiej strony możemy się przyznać przed Bogiem do takiego stanu. I ten fragment mówi, że jeśli się przyznamy, jeśli wyznamy ten grzech Bogu, te grzechy Bogu, to zostaniemy od nich oczyszczeni, zostaniemy uwolnieni, te grzechy zostaną nam po prostu przebaczone. I co ciekawe, Jan tutaj daje najwyższą możliwą gwarancję, że to się stanie, na jaką możemy tylko liczyć, tak? Czyli to, że jeżeli wyznamy te grzechy, to Bóg jest wierny i sprawiedliwy, by nam te grzechy wybaczyć. Więc powołuje się na sprawiedliwość i wierność Boga. A nie ma nikogo bardziej wiernego i nikogo bardziej sprawiedliwego niż Bóg. Więc jeżeli pisze, że Bóg jest wierny i sprawiedliwy, by nam te grzechy przebaczyć, jeżeli będziemy je wyznawać, to na 100% tak się stanie. I teraz taki dodatkowy temat. Dlaczego sprawiedliwość i wierność Boga sprawiają, że Bóg przebacza grzechy? Czy sprawiedliwość nie wymaga bardziej tego, żeby Bóg nam tych grzechów właśnie nie odpuszczał, żeby zrobił z tymi grzechami to, co należy, żeby nas za te grzechy ukarał? I właśnie tutaj pojawia się ten temat, który przewija się przez całą Biblię i najbardziej przez Nowy Testament, przez Ewangelię, czyli przymierze Boga z Jego ludem. Przymierze, które polega na tym, że Jezus przyszedł tutaj jako Bóg na ziemię, stał się człowiekiem, przeżył swoje życie bez grzechu, umarł na krzyżu i wziął wszystkie grzechy osób, które w Niego uwierzą, na siebie. I Bóg tą karę zrzucił na Niego, na Jezusa. I dzięki temu może dojść do takiej transakcji, że grzechy nasze zostają przypisane Chrystusowi, On za nie bierze karę, a nam przypisuje swoją sprawiedliwość. To jest ten najważniejszy motyw, najważniejszy temat całego Nowego Testamentu. To, że Jezus umarł za grzeszników, dzięki którym Bóg sprawiedliwie może nas uniewinnić od kary za te grzechy. Więc ci, którzy pokutują przed Bogiem i wierzą w to, co Jezus zrobił na krzyżu, wierzą w to, że On jest Chrystusem, Zbawicielem, to ich grzechy zostają odpuszczone na zawsze. Jeżeli te grzechy popełniamy, bo tak życie nasze wygląda, że nie jesteśmy idealni, cały czas coś robimy nie tak, coś, co się Bogu nie podoba, ale jeżeli przychodzimy i wyznajemy te grzechy, to On nam je przebacza. Jest wierny w tym, żeby te grzechy nam przebaczać.
Tak więc Bóg przebacza grzechy. Trochę zimno. Bóg przebacza grzechy wszystkim, którzy do Niego przychodzą. Jeżeli przyjdziesz do Niego, będziesz błagał Go o wybaczenie grzechów prawdziwie, jeżeli będzie to prawdziwa skrucha, to Bóg jest wierny i sprawiedliwy, żeby te grzechy wybaczyć. Ważne, że to musi być prawdziwa skrucha. To nie chodzi o takie lawirowanie, że a ja sobie teraz pogrzeszę i będę wyznawał Bogu grzechy, to On mi je wybaczy. To tak nie działa. To musi być prawdziwa skrucha. Bóg zna nasze serce, Bóg zna nas, wie, kiedy Go chcemy oszukać, a kiedy naprawdę przychodzimy do Niego złamani swoim grzechem i chcemy od Niego się uwolnić. A więc prawda wynikająca z tego fragmentu jest bardzo prosta. Uwierz w Jezusa, oddaj Mu swoje życie, odwróć się od swoich grzechów, a Bóg jest wierny i sprawiedliwy, by te grzechy ci wybaczyć. Grzechy zostaną z ciebie zdjęte, będziesz miał życie wieczne w Chrystusie. Dzięki za dzisiaj, do usłyszenia, do zobaczenia.